Witajcie kochani, jak widzicie już po tytule filmiku, przyszedł czas na konkurs z okazji dobicia 200 subskrypcji. Wybaczcie, że mówię trochę ściszonym głosem, ale nie chcę nikogo pobudzić, bo nagrywam to dość późno już, bo wcześniej się nie wyrobiłam, niestety. No ale cóż, może zanim jeszcze przejdziemy do zasad i nagród, jakie można wygrać, a raczej upominków, dziękuję Wam z całego serca za dobicie, za prawie 1000 wyświetleń pod ostatnim filmikiem zdrapkowym. Naprawdę jestem w mega szoku. I oczywiście 65 łapek. Dla niektórych może to wydawać się mało, no ale dla mnie to jest naprawdę dużo, bo nigdy nie miałam takich osiągów. Więc bardzo Wam serdecznie dziękuję, bo oczywiście nagram to dla Was. No dobrze. Teraz oczywiście zasady konkursu będą bardzo proste. Po pierwsze, musicie subskrybować mój kanał. No, to jest oczywiste. Zostawić łapeczkę w górę pod tym właśnie filmikiem, co teraz oglądacie z konkursu. Oraz w komentarzu napisać słowo konkurs. Jeszcze zasady przypomnę Wam w opisie, jakby ktoś zapomniał, no ale to są prościutkie zasady, więc dobrze. A teraz może nagrody. Postanowiłam, że to jest tylko na 200 subskrypcji, więc no nagrody są jakie są, ale są, więc tak. Będzie do wygrania 5 zdrapeczek owocowej eksplozji. Jakoś tak na nią wypadło właśnie. Może komuś przyniesie szczęście, bo mnie nie chce, no ale. Oraz do tego 5 fajnych bardzo maseczek. Sama ich używam i są fajne. Powiedziałam 5, boże, przepraszam, 3. 3 maseczki. Już mi się język plącze, bo jest późno, jak mówiłam. Więc tak to się prezentuje. W ogóle też wybaczcie właśnie, że jakieś tam coś tam się powtarzam albo coś, ale jest późno. Czekoladę, kto jeszcze nie jadł. Bardzo fajna. Coś nowego. Batonik KitKat. Peanut butter, bardzo lubię osobiście. Oj, przepraszam, już leci do Was, widzicie? Oraz Nutella Be Ready. Więc tak to się prezentują nagrody na ten konkursik. Konkurs będzie trwał od dzisiaj, czyli od poniedziałku do następnego poniedziałku do 23:59. Wyniki postaram się ogłosić na drugi wtorek, czyli dzień po konkursie. Mam nadzieję, że mi tak wyjdzie. I jeszcze, no nie wiem, czy tradycyjnie właśnie, że karteczki, czy może lepiej właśnie te internetowe właśnie, wiecie, strony, co losują, nie wiem jak to się nazywa.
Bo nie ma z tym roboty, tylko no wiecie, na czym to polega. No więc jeszcze raz przypominamy, zostawiamy subskrypcję, łapeczkę do góry pod tym filmikiem oraz w komentarzu słowo konkurs. Oczywiście możecie coś innego pisać jeszcze, no ale jak nie będzie słowa konkurs, no to niestety, ale nie bierzecie udziału. Bo jeżeli będę właśnie losowała te komentarze przez stronę internetową, to te słowo będzie miało duże znaczenie. No i na karteczkach też. No dobrze, to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia i oczywiście życzę wszystkim powodzenia. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.